Melduję, że jesteśmy na lotnisku, moi drodzy, i za chwilę lecimy na kos. Wstawanie o godzinie czwartej poszło wyjątkowo sprawnie. Powiem wam szczerze, że tak jak żeśmy lecieli rok temu albo dwa lata temu na wakacje z Lusią, to było dużo, dużo trudniej się wybrać. A tutaj, kurde, w tym roku to już panienka, to już jest ogarnięte, wam powiem. Patrzcie, patrzcie to teraz. Proszę bardzo, moje dwie kobitki idą. Luśka podróżniczka na swojej tygryskowej walizce. Dokąd jedziesz?
Jedzie tak. To
No to sobie pogadała.
Dzień dobry.
Moja kreacja na dzisiejszą kolację z Paulinką i z Lusią, taka a la Van Damme. Co myślicie, jak oceniacie? Jeszcze jakby siłka lepsze wjechała, to byłoby lepiej pewnie. Jak ci podoba kreacja taty? Ładnie wyglądam?
ja też.
Też byś chciała takie?
Tak.
A to byś oceniła mnie bardziej na jeden czy na dziesięć?
Tata jeden.
Popieram!
To się chyba idę przebrać w takim razie. O, o, no ja się zacząłem nagrywać. O Jezus Maria. Flashbangi mi rzucasz na nagraniu. To już drugi dzień, to już drugi, ty też chcesz być na nagraniu? To już drugi dzień tutaj na wakacjach, prawda? Bo wczoraj y, i dzisiaj w ciągu dnia nie nagrywaliśmy, bo trochę żeśmy jeszcze łapali klimat, a teraz już możemy nagrać vloga.
Nie.
Powiedz jeszcze, żeby zostawić łapkę w górę. O, pięknie. Bardzo ładnie. To wszyscy rodzice znają tutaj.
I co się wyprawia?
Won.
Jedziemy na road tripa dookoła wyspy.
Wypożyczyliśmy sobie tak dla urozmaicenia Nissana Qashqai'a.
Szybko tata ja chciałam.
Chcesz szybko? Ale to wiesz, to nie mój Mustang, że to jest wypożyczony Qashqai.
O Boże, to wygląda jak, ym, jak zachód Stanów Zjednoczonych tutaj, taki widoczek trochę. I jedziemy na wycieczkę. Najpierw jedziemy do Plaka Forest. Jesteśmy w Kardamenie. Taka mieścinka turystyczna chyba mocno. Ciasne uliczki, ale nasz kierowca daje radę. Wow! O kurczę, ale pięknie. No nie, ale obraz w kamerze tego nie oddaje zupełnie.
No, jesteśmy w Plaka Forest, taki park z pawiami i podobno żółwiami, ja dziś nie wiem, gdzie są żółwie. Na razie zamiast żółwi widzę koty. Ale wiesz co, ale to nie jest do głaskania, wiesz, myszko, to jakby pawi to się nie głaszcze. Co to jest już?
Moje koty.
To już jest twój kotek?
Tak.
No to zobaczyłaś kotka i to już jest twój kotek. To szy...
Wszystko mam.
szybko.
To jest moje, moje, moje wszystko moje.
Wszy... Wszystko jest twoje.
Wszystko. Kupiłaś już sobie tą ziemię tutaj? I co, jaki następny punkt wycieczki, Skarbelek?
Nie wiem, kochanie.
Mamy.
Gdzie tylko chcesz.
<laughs> Do twojego serca.
Tak.
No to tam już wiesz, to już byłaś raz.
Mm. A tutaj mamy słone jezioro.
Dojechaliśmy do miasta Kos, moi drodzy. Lusia śpi w wózku, a my wysiedliśmy właśnie z auta i idziemy zwiedzać. Idziemy najpierw do drzewa Hipokratesa. Do drzewa Hipokratesa, gdzie Hipokrates uczył swoich uczniów, więc pójdziemy pod to drzewo i dzisiaj e, i, i, i Zakoles? <laughs> To za bardzo się z zakolami kojarzę. Nie, no dobra, nie będę bez niczego uczył. A tam jest Bodrum, uwaga. O, proszę bardzo. Tam jest Bodrum, to już Turcja, moi drodzy. Kurde, tak wieje dzisiaj, że to jest dramat. Dramat. Dlatego dzisiaj wybraliśmy sobie dzień na wycieczkę właśnie, żeby ten, wykorzystać fakt, że dzisiaj wieje, że jest gorsza pogoda, na jeżdżenie, a potem już będzie tylko plażing i smażing. Także taki plan. A to w ogóle, słuchajcie, jest taki klimat palmy, taki trochę klimat jak z Los Angeles, jak z Kalifornii. Tu są schody też?
Nie wiem. Schody to ja mam w życiu, kochanie, będąc z tobą.
A teraz robimy G T A Mama Edition. Ktoś chyba A D A D zaczął wciskać. No nic, lecimy dalej. Znaczy ja wszedłem na Ancienta granaty rzucać. Chcę się nauczyć nowych smoków. Tam gdzieś jest to drzewo tego, tego kogo?
Hipokratesa, kochanie, to jest ojciec, ojciec medycyny, ojciec medycyny.
Herkulesa, słyszycie? Drzewo Herkulesa. Drzewo Herkulesa. Kameruje się już?
Tak.
Włączyłaś, Grażyna, nagrywanie?
Tak jest.
To znajdujemy się teraz pod drzewem Hipokratesa, którym, pod którym to nauczał swoich uczniów. A oczywiście jesteśmy w mieście Kos na wyspie Kos. Tutaj takie typowe greckie uliczki w mieście Kos. Lusia całe Kos przesypia w wózku. Co my święty spokój przynajmniej. A to oczywiście pełne stragany, pamiątek, podróbek, jedzonka. Co byś chciała zjeść?
Tara, taramasalatę.
Herbatę?
Ciabulatę.
No nie, co to to nie. A tu nasz gremlin zabunkrowany w wózeczku. Słuchajcie, pływanie na basenie, nocne tańce, ją tak zmordowały i odpoczywa. No ale pewno warto, słuchajcie, miasto Kos zobaczyć, bo <laughs> takich uliczek tutaj, słuchajcie, takich miejscówek jest tutaj bardzo dużo. Zobaczcie, jak ładnie. Super ładnie. Klimatycznie, na pewno. Kto tu wstał? Kto tu wstał? Motor wstał? No i proszę, taki placyk główny w mieście Kos.
A tutaj uliczka do Asklepionu. O Jezu, ale widoki są boskie. Boskie, boskie, boskie.
To pokaż ten widok po prawej stronie.
Take my mind, And run with you.
Powiedziałeś, że jesteśmy w Zia?
Nie, jeszcze nic nie powiedziałam. Ale widoczki są malownicze. Powiem wam, że robi wrażenie i zdecydowanie warto odwiedzić tę miejscowość. Polecamy.
I don't got no real estate.
Poranek. Dobrze, to ja, to ja wam może pokażę dalszą część pokoju. Chcę zobaczyć, gdzie mieszkamy. Okay, jest łazienka. O, to jest, słuchajcie, nasz profesjonalny podest dla Lusi. <laughs> Ale sobie daje radę dziewczyna. E, tu jest jej pokój. A to jest najpiękniejsza rzecz, jaką kupiliśmy na tym wyjeździe. Naprawdę jestem zachwycona kolorystyką. Idziemy na śniadanko, Lusia.
Tata, dawaj.
Ja jeszcze idę spać chyba, wiesz?
Nie.
Ja się jeszcze zdrzemnę.
Uwaga, skowyrscy wyszli. Boże, <laughs> dziecko. Lusia, odklej się od tego iPada, no.
Night, no time to keep.
Dzielna dziewczynka.
Biała.
Zadasz paróweczkę?
No zjadłaś.
'Cause I can't sleep. I don't got no real estate and nobody knows my name. I could find a place and see it all a different way. Slow down, your heart's on your sleeve, and nobody can see right now.
Ale wiatr.
Super!
No ja sobie zrobiłem takiego.
Nie, Lusia, no nie zamieniajcie się, ty miałaś czekoladowego.
A chcesz tego?
To. Nie.
A dasz mi buziaka? Za buziaka. Policzek? Proszę.
Nie.
Hejka. Wczoraj jadąc na wycieczkę upatrzyłam sobie jeden hotel. Zostawiłam starego w hotelu i idziemy z Lusią na spacerek, takie dwa kilometry chyba od hotelu. Sobie upatrzyłam ten hotel, o Jezu, i postanowiłam sobie pójść tam na spacerek z Lusią. Nie będzie to łatwe, bo Lusia nie jest dzieckiem wózkowym, ale myślę, że się jakoś zgramy i dojdziemy tam. Jak się czegoś bardzo chce, to można. Jeszcze jakieś sto metrów w górę i się uda.
Gotowi jesteśmy już chyba, żeby pójść na basen. Dzisiaj moja stylowa, ulubiona, e, ulubiona, słuchajcie, koszulka Paulinki. Proszę bardzo. To wersja koksu, to wersja tatusiek.
Koszulka jest tak zła.
Ta koszulka jest piękna. Wy też tak macie, że jak widzicie słońce, to się krzywicie. Ja, ja w sensie nie wiem, czy to jest kwestia uczulenia na słońce. O, i tutaj taka foteczka. I cyk na Instagrama. Yy, no ale nie, idziemy na basen się trochę poopalać jeszcze, bo, bo jeszcze tak słońce mnie bardzo nie złapało. Więc trzeba to ogarnąć. Jak już się wychodzi, słuchajcie, raz w roku yy, z domu, żeby się poopalać, no to trzeba się poopalić porządnie.
Ktoś tu steruje. Ktoś tu steruje tatusiem i nie jest to mamusia. Teraz w prawo.
Teraz w prawo skręć.
O nie, w mury, kurde! Krzaki? Krzaki wpadliśmy aż. Na dzisiaj sobie zarezerwowaliśmy obiad we włoskiej restauracji, słuchajcie, bo w naszym hotelu jest tak, że chyba są, nie wiem, za cztery posiłki a la carte wliczone w cenę, więc dzisiaj idziemy, słuchajcie, do włoskiej restauracji na, na włoski wieczór. Paulinka wystrojona, proszę bardzo. Plecy, pokaż plecy, kochanie. Co dzisiaj powiedziałeś na, na początku dnia?
No, że mnie nie wysmarowałeś na plecach.
Powiedziałeś, że dzisiaj mam cię nie smarować, bo dzisiaj chcesz się porządnie opalić. No i proszę, Paulinka się opaliła na bekon.
Nie, to nie wysmarowałeś.
Także tak to jest właśnie z Paulinką. A powiedziałem jej, kochanie, posmaruj się, bo ja cię później aloesem nie będę smarował wieczorem. No i co robił Izak wieczorem? No smarował Paulinkę aloesem. Chyba gdzieś tutaj będziemy jedli właśnie. Może jakaś pizza? Możesz mówić?
No, nie.
Co mam mówić?
Co czujesz, kochanie?
Czuję, że można już spać.
Słuchajcie, Lusia nam zasnęła o godzinie siedemnastej i to jest chyba jej nocne spanie. Jest tutaj. Także jutro pobudka o czwartej, ale przynajmniej zajmę leżaki. Dzisiaj wyszłam o godzinie, nie wiem, siódmej trzydzieści, bo my mamy bardzo blisko plażę tutaj. Taki mamy pokój i wyszłam o siódmej trzydzieści zobaczyć, jak tam morze. I słuchajcie, o siódmej trzydzieści już były praktycznie wszystkie leżaki zajęte na plaży. A najlepsze jest to, że sześć z tych leżaków były zajęte przez sąsiedni hotel, który jest jakieś, nie wiem, dwieście metrów dalej. Jeśli męża przynudzam, to chociaż może wy nie przewiniecie. Ale możecie sobie przyspieszyć, bo jest na YouTubie taka opcja. Jak gadam. Już skończyłam. <laughs> Kolejny dzień na wakacjach. Dziś idziemy na plażę. Dzisiaj nie wieje w ogóle praktycznie. Przepięknie.
Jak będziesz to montować, to poucinaj, kurde, bo przecież naprawdę.
Tylko krytyka i krytyka, tylko krytyka i krytyka.
Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, tak?
Mhm.
Teraz ludzie chcą penetrować treści dynamiczne, skarbek, no.
Kochanie, teraz ludzie chcą penetrować coś innego.
Chodzisz i mówisz, o, dzisiaj piękna pogoda, i zobaczcie, nie ma wiatru, jest naprawdę pięknie, tak jak wczoraj, przedwczoraj, przedprzedwczoraj, we wtorek, w poniedziałek i w niedzielę.
Mogę.
Popatrzcie sami, jak fantastycznie tutaj na prawo i lewo. Jak naprawdę tu jest palma, tu jest basen, tu jest morze.
Na prawo. O, o nie, basenu nie pokazałam, widzisz?
Bang.
Piotruś, ale z tobą ciężko zrobić materiał.
Jeszcze powinnaś się nauczyć, tak jak wiesz, w ekipie, musisz się nauczyć takich robić takie, takie zoomy, ale ty nie masz obiektywu takiego manualnego.
No teraz no ja
Musisz ręką robić takie zoomy i oddalać i przybliżać. Nie, ty nie zrobisz zoomu, bo to będzie za wolno szło, mówię ci. Nawet nie próbuj. Bez sensu. Bo to musi być takie dynamiczne.
chciałam zbliżyć na twojego pryszcza, który ci rośnie i się buduje, ale nie udało się. Są też na twoim kanale na pewno jacyś oldtimersi, którzy, którzy lubią oglądać właśnie takie materiały po staremu. Jak od takiej cioci Paulinki.
To załóż swój własny kanał i będzie, będzie mój kanał taki bardziej młodzieżowy i będzie twój kanał dla oldtimersów.
Okej.
Gdzie będziesz po prostu wrzucała, wiesz, trzy filmy dziennie. Nagrywasz z tego po prostu taki klip. Zaraz znowu miejsce na dysku się skończy.
A ty mnie chyba kochasz bardzo, co?
Skarbek, kocham cię, cię po prostu uczę, jak być youtuberem. Więc idziemy na plażę i tyle. To mogło być trzy sekundy. Proszę, to jest plaża, bęk, koniec.
No jest dużo ludzi, to prawda. Idziemy na leżaki. Gdzieś tam Paulinka zajęła.
No nie mów takich rzeczy. Idziemy? Idziemy? A teraz idziemy? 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 Idziemy?
Poczekaj, czekaj, znajdziemy coś innego, poczekaj. Wiesz co znajdziemy? O, tu jest z wąsami. Poczekaj, ja ci potrzymam. Poczekaj, poczekaj, żabko, poczekaj, ja ci potrzymam. Ale zobacz, myszka, tu będziesz miała wąsy.
Nie.
Nie chcesz mieć wąsów?
Nie. Nie się włączy. Co to?
No, zeszło wszystko, Lusia jest nie z tej planety.
Ja, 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 ja. O
A po powiedz mamie, powiedz mamie, czy pływałaś dzisiaj.
Lusia z nami nie rozmawia, to jest jej głupawka ym, przedsenna. Jak się dziecko nie wyśpi, to tak to właśnie wygląda.
Jeszcze pieskiem chciała być, ale pies...
Poszła! Jezu, Lucha jest tak zamulona, że ona nie wie, co się dzieje. Ona myśli, że jej się śni.
Immer wieder und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber und ich steh.
A wy jak wracacie z imprezy? Uber Izak się poleca. Kocham ich.
Pływaliśmy w morzu.
Kocham ich. Nad życie.
Nie, ja jeszcze śpię.
nie.
Tak.
Dawaj.
Ja jeszcze śpię.
Nie, dawaj.
Tak. Ja jeszcze śpię.
Nie dawaj.
Ja jeszcze śpię.
Nie dawaj.
Ja jeszcze śpię.
Najważniejsze na wakacjach to dać zajęcie dwójce dzieci.
Ale jak nagrywasz, to mów, będę brzuch wciągał.
Nagrywam, skoro będę wciągać brzuch. O, jak ładnie. O, jaki Adonis. Uhuhuhu. Następnym razem, kochanie, po prostu kupimy może dwa komplety, co?
Ja sobie sam kupię komplet, taki duży, taki zajebisty. Idziemy sobie zrobić zdjęcie ostatnie, słuchajcie, bo to ostatni wieczór, więc idziemy na Golden Hour. Nauczyłem się z Top Model, że tam na tą, na tą y, ostatnią godzinę słońca to mówią Golden Hour. Więc idziemy na sesję specjalną, standardową. A powiesz subuj Izaka? Zostaw suba.
Super.
Zobacz suba, no tak. No zobacz suba, słuchajcie.
Wow, czy to?
Co ty zrobiłaś?
Nie.
O nie!
I zabawam.
Urwałaś.
Zabawa pełną parą! <laughs> <laughs> G T A Daddy Edition. <laughs>
Bąk.
Jaki bąk?
Bąk.
Puściłaś bąka?
Tak. Ale wiem.
<laughs> Ale śmierdzi, no super. Moja córa na nagraniu. Prawdziwa dama księżniczka, no.
Niech ktoś napisze w komentarzach, czy to jest normalne, że na Kos tak wieje?
Czy to normalne, że na Kos tak wieje? O, to jest pytanie.
A co tobie się najbardziej podobało na wyjeździe?
Jest tuny, ale
Co mi się najbardziej podobało?
Tak.
robi tuny, tuny show.
To, że mogliśmy sobie tak, wiesz, tak rodzinnie spędzić czas i że, i że w końcu można było na wakacjach trochę odpocząć z Lusią, żeby jakby to też było tak, że Lusia też dawała trochę, trochę spokoju.
Show.
O Jezu.
Tuny masz.
No i moja fryzura poszła.
Masz tuny.
Fry, fryzurę?
Masz tuny.
Trudny?
Tuny.
Ty. Ty ma, masz
<laughs> I tak właśnie wyglądają nasze... <clears throat> Tak wyglądają nasze wakacje.
Cześć!
Nasze wakacje są dosyć dynamiczne. Na chwilkę, na chwilkę idziesz gdzieś tam.
Chwilkę jaka.
I tak, i tak cały czas, słuchajcie.
Na chwilkę.
I to nie jest tak, że Lusia się zatrzyma, bo ona stwierdzi, że się na przykład boi, bo nas nie widzi. Nie, ona po prostu idzie.
I standardowo każdy wieczór trzeba zakończyć imprezką.